Cześć! W tym kursie pokażę Ci, jak zacząć przygodę z programowaniem w języku Python. Wspólnie przejdziemy przez wszystkie aspekty tego interpretowanego języka. Rozpoczniemy standardowo od Hello World, a po odbyciu tego kursu będziesz potrafił napisać pełnoprawną aplikację z interfejsem graficznym. Jednak zanim zaczniemy programowanie, odpowiedzmy sobie na pytanie, czym jest Python. Python jest jednym z wielu języków programowania, który jest czynnie używany w wielu projektach. Powodem stosunkowo dużej popularności jest łatwość programowania w Pythonie i dlatego też dobrym pomysłem jest zacząć swoją przygodę z programowaniem właśnie od tego języka. Python jest językiem obiektowym wysokiego poziomu. Ogromnym jego plusem jest to, że jest to język interpretowany. To znaczy, że program napisany w tym języku będzie działał tak samo na każdym urządzeniu czy systemie z zainstalowanym interpreterem. Interpreter ten jest standardowo instalowany w prawie wszystkich systemach Unixowych, takich jak Linux, BSD czy OS X. Stało się tak dlatego, że duża część z tych systemów ma napisane skrypty właśnie w Pythonie. W kolejnej części pokażę Ci, jak zainstalować interpreter Pythona oraz środowisko programistyczne PyCharm, w którym będziemy pracować.